Byłeś trochę takim boiskowym synem trenera Jana Urbana.
Byłem synem, ja tego nigdy nie ukrywałem, ale wiesz co, no dzięki temu ja grałem najlepiej, można powiedzieć, w przeciągu mojej kariery całej, no to był mój najlepszy okres, no i miałem taką relację z trenerem Urbanem, gdzie on jasno mówił, Wawrzyna miałem na stronie, on do Wawrzyna mówi, słuchaj, Kosa tej linii praktycznie nie przekracza, jeżeli chodzi o tę ofensywę, ale dacie mu piłkę, no to robiłem wtedy różnicę, nie?
W karierze.
I możecie dżem, ale nie no,
No już powiedz, co robiłeś. Powiedz, co robiłeś. <laughs>
Jest słowo bingo!
może...
Jest ten taki memik taki to z Simpsonów
Nowy sezon.
Słuchaj, zaraz będziemy losować karteczki, ale daj mi coś powiedzieć.
taki.
Koniec końców,
Kosa mówi, mówisz od 7 minut.
Mówisz od 10 minut.
sezon 2012-13, po 7-8 latach Legia zdobywa Mistrzostwo Polski i Puchar Polski. Mamy chyba 5 punktów przewagi. I teraz uwaga. Wisła Kraków, Legia Warszawa, 2-1, dwie bramki Koseckiego, odejmuj 3 punkty. Ile masz punktów przewagi? 2. Mecz Legia Warszawa, Widzew Łódź, 1-0, bramka Jakuba Koseckiego, odejmuj 3 punkty, 1 punkt straty. Mecz Ruch Chorzów, Legia Warszawa, Ruch Chorzów, 3-0 wygrywasz, dwie bramki Koseckiego, asysta Koseckiego, odejmuj 3 punkty, już masz 4 punkty straty. Mecz Legia Warszawa, Lechia Gdańsk, 1-0,
Innymi słowy, znowu mistrzostwo.
Czyli bez ciebie nie byłoby mistrzostwa Legii Warszawa.
1-0, 1-0, bramka Jakuba Koseckiego, odejmuj 3 punkty, już nie wiem ile tam masz, minus 5, minus 6 punktów straty.
Ja już się pogubiłem przy tym
Po prostu.
I takich meczy z Lechem Poznań to samo u siebie.
-1.
2 punkty przewagi mieliśmy tylko, wygrywamy 1-0 po karnym na mnie, to samo. Było dużo takich meczy, dlatego nie wiem czemu ludzie mają, za przeproszeniem, ból dupy, ale no taka jest prawda, spójrzcie prawdzie w oczy i jest jak jest, tak? No,
Ale jakiej prawdzie w oczy? Że poprowadziłeś Legię do
że byłem, kurwa,
Że poprowadziłeś Legię do
mistrzostwa, tak?
że byłem panem piłkarzem, no.
mistrzostwa.
Przez krótki okres czasu mojej kariery byłem panem piłkarzem, a potem przez krótki czas, no, byłem panem piłkarzem przez 2-3 lata, potem no niestety, jak to się sławnie mówi, słynne takie powiedzenie, gdyby nie te kontuzje, tak.
Przez krótki czas po prostu.